Czas na zwiedzanie Buchary. Idę jedną z uliczek w centrum. Blisko zaczynają się zabytkowe obiekty. Idąc do głównych zabytków, mija się także inne budynki mniej widowiskowe, także oznaczone tablicą informacyjną. A tuż obok Karawanseraj, czyli hotel dla karawan z dziewiętnastego wieku. Toki Sarrofon, budynek w kształcie bramy, przez który przechodzi się wnętrzem. Wewnątrz stragany z pamiątkami. Idąc prosto, dochodzimy do najstarszego meczetu w Bucharze, Magoki Attori. Meczet Magoki Attori z dwunastego wieku. Jest to najstarszy meczet w Bucharze i charakterystyczne jest to, że leży on kilka metrów pod powierzchnią współczesnego gruntu. Wynika to z tego, że kiedy został odkryty, okazało się, że warstwy historyczne naniesionego piachu przykrywały go w większości, więc musiał zostać po prostu odkopany. We wnętrzu, jak widać, tylko mała wystawa dywanów, ale oczywiście dwadzieścia tysięcy sum, więc wystarczy mi tyle, ile widać od progu. I tak wyszedłbym po chwili. Może w Polsce po prostu mniej przyglądam się samochodom niż tutaj i widziałem już tę markę chińskie B Y D, a może nie, ale tak jak wspomniałem, jest to chiński samochód elektryczny, który Ostatnio, jeśli dobrze pamiętam, producent został największym producentem samochodów na świecie, albo samochodów ogólnie, albo samochodów elektrycznych, wyprzedzając również Teslę. Naokoło oczywiście królują Chevrolety, ewentualnie D U. Jeśli się nie mylę, to wszystkie te zabytkowe budynki, które, których nazwa zaczyna się od Toki, tak jak właśnie mniejszego widzianego przed chwilą i tego tutaj Toki, Telpak, Furushon, ten akurat z szesnastego wieku. Są to dawne bazary, które nadal pełnią tę funkcję, ale teraz są wykorzystywane do widocznych sprzedaży pamiątek, ubrań, magnesów, tkanin, jakichś drobnych produktów z drewna, wytworów i tym podobnych. Nie tylko znanych z Uzbekistanu, ale zwłaszcza wszystkich krajów islamskich jak Egipt czy Turcja. Patrząc na mapę, można by założyć, że żeby przejść ten odcinek, trzeba obejść kilkaset metrów naokoło, ale oczywiście jest to zadaszone targowisko otwarte z dwóch stron. Idąc ulicą już tutaj w środku Starego Miasta, jak widać, stragany nie znikają, a po lewej pierwszy z głównych dzisiejszych celi, celów, minaret Kolon, plac Kolon albo Kalon. Widziałem obie wersje wymowy. Znajdują się tutaj trzy z bardzo ważnych zabytków Buchary. Minaret Kolon z dwunastego wieku, czterdziestopięciometrowej wysokości, bogato zdobiony, jak widać, i po obu stronach podobne do siebie, ale po prawej, przynajmniej pod względem fasady, jak to w Uzbekistanie. Tutaj meczet Kolon z szesnastego wieku, bardzo dużej pojemności wewnątrz, podobno aż do dziesięciu tysięcy wiernych, a po drugiej stronie medresa Mir i Arab, również z szesnastego wieku, która podobno nadal współcześnie pełni rolę szkoły i nie jest dostępna do zwiedzania.
Wewnątrz medresy można wejść tylko do przedsionka i spojrzeć przez zakratowane okno. Jak widać, uczniowie w jednolitym ubraniu, z, jak widać, również obowiązkowymi nakryciami głowy. Jak wskazuje napis, chyba można to przetłumaczyć po prostu jako religijną muzułmańską szkołę średnią dla mężczyzn. Napis o tym nie mówi, ale jak widać i można się domyślić. Jeszcze raz madrasa Miri i Arab z charakterystycznymi turkusowymi kopułami. A po drugiej stronie placu Kolon, jeśli się odwrócimy, jest meczet. Meczet z pierwszej połowy szesnastego wieku. Widok spod medresy Miri i Arab na meczet Kolon. Minaret nie jest już dostępny do zwiedzania, a jak można przeczytać w wielu miejscach, jeszcze do początków dwudziestego wieku był wykorzystywany do wykonywania kar śmierci poprzez zrzucenie skazańca ze szczytu na plac. Nie przypominam sobie tak bogato ozdobionych minaretów. Rzeczywiście w Chiwie były pewne elementy ozdobne, ale ten jest wyjątkowo bogato ornamentowany. Z bliska zwraca też uwagę bardzo duża szerokość, grubość minaretu, co odróżnia się mocno od znanych na przykład z Turcji smukłych i wysokich minaretów przy tamtejszych meczetach. Patrząc z tej strony również widać kopułę meczetu zakończoną półksiężycem. Charakterystyczny kolor i motyw architektoniczny dla całego Uzbekistanu. Po wejściu do meczetu Kolon trafia się na duży wewnętrzny dziedziniec. Na środku rośnie charakterystyczne dla Uzbekistanu już wielokrotnie spotykane w innych miejscach przeze mnie drzewo morwowe.
Wokół placu rozciągają się podparte kolumnami podcienia. Jak widać, trwa tu remont. Część jeszcze nie została poddana renowacji. W części na wprost jest usytuowana właściwa część meczetu. Po wejściu okazuje się, że tu jest zachowany chyba tylko jako pozostałość, dawna wnęka modlitewna. Natomiast właściwy meczet znajduje się z tej strony. A jeśli się odwrócimy w stronę wejścia do meczetu i głównego placu, okazuje się bardzo ładny widok na minaret. Z tego miejsca słabo widoczną medresę, ale po cofnięciu się o kilka kroków stąd minaret nie jest już widoczny, ale dobrze widać kopuły medresy, a zbliżając się z powrotem do wejścia, jak widać odwrotnie. Wchodząc do meczetu oczywiście należy zdjąć buty. Nie jest to duże utrudnienie, ale można dodać, że już po wejściu chodzi się naprawdę przyjemnie. Są tam zazwyczaj, właściwie zawsze są dywany, często są naprawdę miękkie, więc nie jest to nic uciążliwego. Natomiast pomyślałem, żeby o tym wspomnieć, nawiązując do świątyń hinduskich w Indiach, hinduistycznych, ponieważ tam również jest zasada polegająca na zdejmowaniu obuwia.
A nawierzchnia jest wręcz przeciwnie, jak najmniej sprzyjająca, ponieważ jest to kamień bądź bruk, płyty kamienne. Są one niewygodne do chodzenia boso, a dodatkowo bardzo brudzą i niszczą skarpetki. Można też dodać, że chyba według zasad hinduistycznych najlepiej byłoby chodzić tam boso. Ja oczywiście nigdy nie zdejmowałem skarpetek. Raz zdarzyło mi się, że strażnik wskazał na skarpetki, ale wytłumaczyłem się, co akurat było prawdą, ale i tak no w tym przypadku podałbym ten powód, żeby nie zdejmować skarpetek. Akurat wtedy mogłem to udowodnić, gdyby poprosił, ponieważ miałem skaleczony palec, że mam kontuzję. Natomiast konkludując, meczety naprawdę przyjemnie zwiedza się bez butów, a zupełnie odwrotnie jest w świątyniach hinduistycznych ze względu na dużo mniej dogodną nawierzchnię. Patrząc z tej perspektywy z drugiej strony placu, tu mamy medresę Mir i Arab, minaret Kolon Kalon, meczet Kolon, czy też znowu Kalon, aż do tamtąd. I tu jeszcze jedna medresa z dziewiętnastego wieku. Idąc na zewnątrz wzdłuż muru meczetu Kolon, po prawej stronie widzimy mury twierdzy Ark. Z tego miejscu na tyłach meczetu jest dużo lepszy widok na kopułę. Na mapach Google'a ten plac jest nazywany jako Plac Perski. Tutaj nie widziałem żadnej tabliczki. Wspomniana twierdza. I jeszcze raz charakterystyczna kopuła meczetu Kolon. Kolejne kryte targowisko Toki Zargaron. Tutaj też na szczycie widzimy figury bocianów. Po przejściu przez pasaż handlowy wychodzi się na plac otoczony, a jakże dwiema medresami.
Po prawej stronie widoczna medresa Abdulaziz Khana, a po lewej medresa o nazwie znanej już z Samarkandy, gdyż tutaj jest również medresa Ulugbega. W Samarkandzie taka o tej samej nazwie jest medresa na placu Registan. Medresa Abdulaziz Khana z połowy siedemnastego wieku. Obecnie w środku mieści się Muzeum Rzeźb, czy też sztuki drewnianej. Sytuowana naprzeciwko medresa Ulugbega, młodsza o ponad dwa wieki, pochodzi z pierwszej połowy piętnastego wieku. W środku również muzeum, Muzeum Kaligrafii. Takie spotkanie między zabytkami. Na środku zespołu budynków znajduje się widoczny z przodu staw, który jako jeden z nielicznych pozostał spośród wielu innych osuszonych i zasypanych w Bucharze. Obecnie na jego brzegach działa restauracja. Cały plac jest zarośnięty drzewami, jest to park. Natomiast pozostałe obiekty to widoczna na wprost medresa na Divan Begi, jeśli nic nie pokręciłem. Wszystkie budynki, o których mowa tutaj na tym, w tym zespole, pochodzą z szesnastego albo siedemnastego wieku. Pierwsza tutaj wspomniana medresa charakteryzuje się ciekawym przedstawieniem zwierząt na fasadzie. Podobnie jak w Samarkandzie medresa, medresa Shirdar w Samarkandzie. Jest to jeden z ewenementów w sztuce islamskiej. Charakterystyczne kolory i zdobienia. Jak wskazuje tablica, tak medresa Nadir Divan Begi, pierwsza połowa siedemnastego wieku. W środku Głównie sprzedaż pamiątek i chyba jakaś okresowa czy coś w tym rodzaju restauracja. Wracając w stronę stawu, po lewej charakterystycznym miejscem jest pomnik. Pomnik przedstawiający Nasreddina Hodżę, który uchodzi za legendarnego ludowego mędrca, jest tak określany. Jest to też miejsce popularne do robienia zdjęć, więc rzadko się zdarza, że nikt tutaj pod pomnikiem nie stoi. Odchodząc od pomnika, zbliżamy się do drugiej, oczywiście znowu jak żeby inaczej, medresy. Jest to medresa Kucheldesz. Medresa Kucheldesz. Obecnie w środku tego budynku funkcjonują stoiska sprzedaży i wytwarzania różnego rodzaju rękodzieła i pamiątek. Można wejść do środka. Ale tu cicho w porównaniu z ulicą po drugiej stronie. Choćby dlatego warto na chwilę zajrzeć. W jednym z rogów medresy usytuowane jest małe muzeum. Jak wskazuje nazwa, chyba można to przetłumaczyć jako akademik uczniów medresy od szesnastego do dwudziestego wieku. Nie wchodziłem, gdyż kolejne dwadzieścia tysięcy sum na pewnie małą wystawę, średnio ciekawą. Wychodząc z medresy Kucheldesz, po lewej stronie mamy widzianą przed chwilę drugą z medres, a po prawej, trochę dalej, po drugiej stronie stawu znajduje się Hanaka Nadir Divanbegi, czyli dom dla pielgrzymów, obecnie w środku zawierający małą wystawę. Stojąca trochę w odosobnieniu od innych budynków. Tutaj ma lepiej widoczną całą brynę, bryłę budynku wspomniana Hanaka.
Nie jest to oczywiście najwyższy punkt widokowy, ale dostępny jest także dach budynku Chor Minor. Kiedy byłem poprzednio, wejście było zamknięte, przynajmniej niedostępne, więc skorzystałem z okazji teraz. Normalne ulice w Bucharze. Się kawałek za centrum, żeby zobaczyć uzbecki supermarket. Chciałem popatrzeć na ceny. Oczywiście spodziewam się, że wszystkie produkty będą podpisane. Do tej pory, jak zaglądałem do mniejszych sklepów, większość nie miała cen, a te, które miały pojedyncze, miały po prostu napisane flamastrem. Może też nic odkrywczego, ale potwierdza się to, że duże miasto, jeśli chodzi o drogi dojazdowe, są one w miarę dobre. Nie ma dziur, jest kilka pasów. Natomiast już kawałek dalej na pewno zaczyna się typowa uzbecka rzeczywistość drogowa. Trzeba też mieć świadomość, że ze względu na położenie Uzbekistanu, który nie tylko nie ma portu morskiego dostępu do morza, ale także, jak już mówiłem przy innej okazji, żaden z jego sąsiadów nie jest także krajem z dostępem do morza, no to transport jest utrudniony i jakieś towary importowane na pewno nie będą tanie ze względu na odległość, więc zaraz zobaczymy. Ciekawe stoisko z sejfami na sklepie z artykułami, nazwijmy to przemysłowymi. Nigdy w Polsce nie widziałem sejfów w sklepie do kupienia.
Jak widać, wszystkie produkty marek zachodnich, jak Coca-Cola, są chyba wręcz w niektórych przypadkach nawet droższe niż w Polsce. Oczywiście nie wszystko. Tutaj akurat nie. Ta cola wydaje mi się, że kosztuje więcej. trzysta trzydzieści mililitrów. Z kolei jeśli to jest Pepsi oryginalna, no wydaje się chyba trochę tańsze. Z kolei Snickers tańszy, wyraźnie tańszy. Jak widać, jest nawet prawdziwa piekarnia. Chociaż chleb jest jednak sporo tańszy, abstrahując od wagi, wielkości i kształtu, to w przeliczeniu złotówka z kawałkiem to niedużo, naprawdę. Jedna z najbardziej popularnych potraw to oczywiście szaszłyk, więc nie mogło tu też zabraknąć, jak się nazywają te ostrza, w każdym razie do nadziewania szaszłyków.